Jesteśmy uzbrojeni. Jesteśmy uzbrojeni, więc nie wiem, co zrobić z tą, z tą bombą tu. My, my już prawie nie mamy życia jakby. Na razie tylko widzę, że żyję, żyje tutaj Norwegia, Szwecja i Finlandia. A Finlandia dostała trochę tą bombą. I tutaj jest w ogóle Estonia z, chyba ma sojusz. Ale nie wiem. Hmm, Szwajcaria. Chcesz się połączyć? No dobra, niech ci będzie, bo ta bomba jest bardzo duża i może do nas dojść, a zawsze by było być bezpieczniejszym. Teraz czas na Austrię. Austria, no, chciałabyś się połączyć, żeby być silniejszym? Nie wiem, no bo jak się połączymy przecież, no to nas od razu może zjeść ta bomba wielka. No to ja mam plan. Ty, da, ty dasz Czechom te twoje tereny, a ja ci dam tereny u mnie. Dobra? Dobra.
Mateusz, jak chcesz się
A ja to co zrobię? Ja, ja jestem tylko połączony z Niemcem, a to nam ni, mi nic nie da. Więc musimy się połączyć. Nie wiem, nie połączyć, ale tereny zyskać. Tak. Mam plan. Łączymy się z Włochami. Włochy! Włochy nas nie słyszą. Musimy mieć granicę. Dam sobie tu swoje, tutaj Francja nie zauważy. Ym, Włochy! Co, połączymy się? Nie, ja nie chcę. No to dobra. No to co zrobię, no? Hmm, nie wiem. Będziemy może tak trudno, że ta, ta bomba rzuci, no ale... No. A w ogóle ta bomba jakaś dziwna się staje. Co się stało? Ta, ta y, bomba jest coraz większa. Już po, da, nie połowy nie ma. Co się jest, co tutaj trzeba teraz zrobić? O nie, y, przez ten się rozłączyliśmy z Niemcem. A ja jestem mały. Ja cię, jak ja mały jestem. Może jeszcze z Danią prób- spróbuję się połączyć. Dania! Co? Polska! Połączymy się? Możemy, ale nie mamy jak. Spytam się Niemca. Niemiec. Co? Możesz, yy, dasz mi trochę tutaj terenu, bo chcę się połączyć z Danią. No dobra, niech, niech ci będzie.
Okej, jestem trochę w dół większy, ale to dalej nic. Ta bomba to, to zaraz do nas dotrze, więc nie wiem, co się, co zrobimy. Jak ta bomba... Nie wiem. Ja bym zrobił, żeby się do Azji, do Afryki przeprowadzić, ale nie wiem, czy, czy to, czy to zadziała. W ogóle Rosja tutaj jest, ale nie wiemy. Co się stało? Ta bomba się tak rozprzestrzeniła, że nawet już Rosji nie ma. Prawie. A ja tutaj jesteśmy z Niemcem w bardzo słabej sytuacji. Polska, no co Niemiec, dasz trochę terenów, proszę. No okej, dam ci. Masz. Masz danie całą. Ale ja zostanę tylko z tym. Albo z Francji się spytam. Francja, co Polska? Dałabyś tereny? Dobra, dla kolegi damy trochę terenów. Dziękuję ci, tak. I ile terenów mi dałeś? No. By się podzielił Polska, proszę. Okej, Niemiec. Tylko nie weź mi wszystkiego. No i teraz mam tylko Holandię i Belgię. Tereny Holandii i Belgii. O ja cię. Co tu się dzieje? Żeby ta bomba nie rozprzestrzeniła się na cały świat. Na cały świat. Lepiej nie, nie będę tak mówił.